Chciałbym w imieniu pana starosty Bogdana Łapy i własnym i gospodarza tego miasta, burmistrza Grzegorza Gołyńskiego, otworzyć siedemnaste Targi Produktów Ekologicznych. Nasze hasło to zdrowa ziemia, zdrowa żywność, zdrowy człowiek. Im więcej będzie zdrowej żywności, tym mniej będziemy chorować, a więc jak najmniej zachorowań na nadchodzącą jesień, a więc grypa, żeby tej grypy nie było. Także życzymy udanych zakupów i zapraszamy do naszych stoisk. siedemnaste targi uważam za otwarte. Dziękuję bardzo.
Współorganizatorami dzisiejszego wydarzenia jest Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Także dzisiaj właśnie wszystko, co się znajduje tutaj, jest jak najbardziej ekologiczne.
Produkty ekologiczne, ziemniaki, buraki, marchew, cebulę, pietruszka jest, por, seler.
Państwo Konkol są najstarszymi ekologicznymi rolnikami, którzy mają certyfikowane gospodarstwo. Można nabyć olej tłoczony właśnie już na miejscu, a można nawet spróbować. Słuchajcie, jest degustacja oleju.
Zapraszamy Państwa do degustacji konfitur z płatków róży, bardzo aromatycznych, oraz przetwory z owoców róży, które są rekordzistkami, jeśli chodzi o zawartość witaminy C.
Specjalizujemy się w jagodzie kamczackiej oraz żurawinie, jakże i innych owocach jagodowych, ale naszą specjalizacją jest kombucha, naturalny energetyk, naturalny probiotyk.
Mam różnego rodzaju nalewki lecznicze, kropelki na wątrobę, czy też na inne dolegliwości, wyciągi z żywokostu, które bardzo fajnie regenerują stawy i kości.
W województwie pomorskim jest ponad sześćset gospodarstw ekologicznych certyfikowanych, a w powiecie kartuskim mamy około sześćdziesiąt.